Przeszedłem zabieg przeszczepu włosów. No jak widać, efekty są bardzo dobre, jestem z nich bardzo zadowolony, wręcz przeszły nawet moje oczekiwania. Ja się nie spodziewałem, że to będzie aż tak dobrze wyglądało, gdzie tych prześwitów nie będzie widać w ogóle. Sam efekt jest zasadniczo nie do odróżnienia od naturalnej linii włosów. W zasadzie dobry fryzjer albo trycholog mógłby może zobaczyć, że jakaś ingerencja tu została poczyniona. Trycholog, z którym się konsultowałem, potwierdził jakość wykonania zabiegu, że to jakość była no, najwyższa możliwa tak naprawdę. Miejsca, gdzie te, skąd te włosy zostały pobrane, gołym okiem nie widać, że tu jakakolwiek ingerencja została poczyniona. Jak wygląda sam zabieg? No sam zabieg zaczyna się od znieczulenia, pomijając te kwestie techniczne typu pobranie krwi, tak, i kwalifikacja. Znieczulenie to jest najbardziej nieprzyjemny moment. Sam czułem dość silny ból, z tym, że ja mam niski próg bólu, także czuwałem go jako bardzo intensywny, na szczęście po chwili minął. Później zabieg trwał osiem godzin. Po zabiegu, biorąc leki przeciwbólowe przepisane przez lekarza na miejscu, ten ból już nie był odczuwany prawie w ogóle. Następnie przez około tygodnia czasu należało spać w pozycji półsiedzącej. To jest najbardziej taki niewygodny moment po, po zabiegu. Później włosy zaczynają wypadać, no mi wypadły prawie wszystkie. Następnie następuje powolny proces wzrostu nowo przeszczepionych włosów. U mnie ostateczny efekt nastąpił po roku i dwóch tygodniach, tak bym to mógł precyzyjnie określić. Polecam korzystanie z usług firmy Meditravel.